W programie mówiliśmy oczywiście o automatyzacji, mówiliśmy o robotach, o tym, co tutaj często powtarzano, o sztucznej inteligencji, o bardzo zaawansowanych systemach informatycznych, ale tak naprawdę mówiliśmy o jednej bardzo ważnej rzeczy. To znaczy, że dzisiaj nasze przedsiębiorstwa muszą działać procesowo i pozwolę sobie dwa słowa na temat powiedzieć. Co to znaczy? Znaczy tak, że nasze przedsiębiorstwo po prostu w każdym naszym działaniu, w każdej czynności, którą podejmujemy, powinny wiedzieć, po co ta czynność jest wykonywana, dlaczego i co jest tworzone na samym końcu danego procesu, że powinniśmy nad tym zastanawiać, zanim ten proces uruchomimy, zanim go zaczniemy automatyzować, zanim zaprzęgniemy technologię, bo może się okazać, że potem no to już jest za późno. I doświadczenia państwa i osób, które w czasie tego programu uruchomiły różne projekty u siebie, właśnie optymalizacyjne, właśnie automatyzujące różnego rodzaju procesy, czy wręcz zmieniające, pojawił, że największe korzyści były tam, gdzie podjęto jednak próbę przeanalizowania tego, dlaczego dzisiaj tak pracujemy, a jak byśmy chcieli pracować i dopiero potem podejmowano kolejne kroki. I to jest chyba taka najważniejsza rzecz z tego programu. I druga, nie rekomendujemy usprawnień cząstkowych czynionych właśnie bez tej analizy. Mamy na to wiele dowodów i tymi dowodami jesteście wy państwo i wasze firmy, bo wtedy powstają po prostu ryzyka, które nie są w ogóle zdiagnozowane. To znaczy zaczynamy robić coś, co nie zostało przeanalizowane i nie wiemy, jaki będzie tego nawet prawdopodobny efekt, a chcielibyśmy, żeby państwo się poruszali w zakresie pewnych informacji, a nie domniemywań. Mam nadzieję, że ten panel odpowie na pewnie jeszcze wiele pytań, które się w tym programie pojawiły. Serdecznie zapraszam do wysłuchania.